Cześć, witajcie w takim nietypowym odcinku z gry Farming Simulator 15, jest ze mną Gimcio.
Dzień dobry.
No i zanim zaczniemy, to polecę klasykiem. Oczywiście nagrywamy drugi raz, bo za pierwszym coś się popsuło.
I nie było mnie słychać.
Tak więc jak to po prostu prawdziwi youtuberzy, nam też się coś popsuło. Musieliśmy nagrać to od nowa, więc już wrzuciłem to z siebie. Uff, nawet może się nawet lepiej czuję. Dobra, wsiadamy do naszej fury. Patrzcie, jakie sportowe. No i bez zbędnego pierdzielenia, może nawet to lepiej się nam wywaliło. Przejdźmy do meritum. Wychodzimy do Was z propozycją.
Z pytaniem, prośbą.
No i wszystkie tego typu synonimy.
Jak
Abyście jakieś właśnie te wyrazy, co były przed chwilą, to żebyście właśnie <laughs> wybrali sobie jeden z tych wyrazów, że na przykład pomysł, o, pomysł, propozycja i dalej napisali, wstawili górale V4. Czyli chodzi o to, abyście dali jakieś wasze pomysły, bądź propozycje, bądź jakieś uwagi odnośnie mapy górale V4 i napisali w komentarzu. Chodzi o to, że jak powszechnie już wiadomo pewnie wszystkim, mam nadzieję, że wszystkim już, 25 października... O, zamykają się chyba te. Zdążyłeś. 25 października mamy premierę FSA 17. No i żegnamy Farming Simulator. Dobrze, że zdechnie. Może teraz będzie trochę lepiej. Chociaż no, wiemy jak będzie, ale dobra, to nie jest ważne w tym momencie. Po prostu jedziemy z duchem czasu, przechodzimy na nowego farminga. A co za tym idzie, musimy przerobić też i mapę. No i tu jest właśnie idealny moment, aby coś jeszcze na tej mapie dopracować, zmienić, tudzież inne tego typu sprawy. No i jeżeli macie jakieś pomysły, powiedzmy gracie na góralach i na przykład jedziecie gdzieś drogą, czy coś i patrzycie, kurczę, fajnie jakby tutaj na przykład było tak i tak, albo
czegoś wam brakuje? No dobra, tak to bez przesady, no ale jakieś coś nowego. Coś, co wpłynie na grywalność.
no, albo coś właśnie takiego, że nie wiem, może by jakoś urozmaiciło delikatnie rozgrywkę, czy nie wiem, jakiś future fajny, nowy. Mogą być nawet jakieś pierdoły, bo czasami nawet takie pierdoły są, tak, wiecie, to są właśnie te detale, nie? Które właśnie sprawiają, że jedna mapa jest dobrą mapą, a inna mapa jest gównianą. No to te detale. Dlatego chcemy, aby też, no, jest troszkę generalnie społeczność też miała wpływu, ale też nie 100%, bo to też nie jest dobre. Wiadomo, to też są inwencja twórcy, tak. Ten pasek to po prostu jest obsiane, wiesz, bo jesteśmy na save'ie widzów, grania z widzami, no i ktoś tutaj przesiał. Ale to wiesz, to celowo, bo wiesz, obkosisz ten pasek i potem fajnie przy kukurydzy będzie na nawrotach, nie?
Tylko szkoda, że tylko na jeden kawałek.
Tylko szkoda, że my już to robiliśmy, a te zboże dalej rośnie. Chyba nie zapisał nikt wtedy.
Nie, tego nie kosiliśmy.
Kosiliśmy, przecież był live.
Nie.
Chyba, że ci nie było.
Możliwe, że byłem na teorii.
I właśnie zastanawiam się teraz, dopiero do mnie dochodzi, dlaczego tam to nie jest skoszone. Czyżbym znowu czegoś nie zapisał? To jest niemożliwe. Dobra, nieważne. A, no to chyba wszystko.
Przejechałem kogoś?
Nie było chyba. To chyba wszystko, nie? No, generalnie no wasze opinie piszecie tutaj w tym filmie w sekcji komentarzy. To jest też taki film w sumie integrujący no, w sumie nas jako twórców i was jako potencjalnych graczy. No i tak więc to też jest ważne, abyście w jak największej liczbie osób napisali coś. Mogą być też słówka typu fajny film i łapka w górę. Tak więc chyba to tyle od nas, nie? Nie będziemy...
Tak. Wydaje mi się, że wszystko powiedziałeś.
Cenimy swój czas, nasz czas, jak i wasz czas, więc po prostu do usłyszenia w filmach typu Let's Play, może też jakieś inne rzeczy związane z farmingiem, tudzież z innymi grami. No i pamiętajcie, piszcie wasze propozycje, bo to jest kluczem tego filmu, to jest najważniejsza rzecz. I właśnie z takim przekazem do was wychodzimy. No i wychodzimy też z tego filmu. To już koniec. Na razie.
Cześć, pompa.
Mogłoby być same na razie.